Witam Was serdecznie i zapraszam Was na kolejne denko, którego bardzo, bardzo dawno nie było. Będzie to denko w ogóle mieszane, także takiego <laughs> chyba nigdy nie było. Może raz, <laughs> nie wiem, ale zwykle mamy podział na kosmetyczne i na spożywcze. Tym razem jednak mam kartonik pełen wymieszanych rzeczy i chciałam Wam pokazać, co się u mnie sprawdziło, co się nie sprawdziło, więc nie przedłużam, tylko już zaczynamy. I zacznę może od herbat, ponieważ tutaj są największe, najbardziej mi tu wystają i jest to, jak zwykle, <laughs> herba-, herbata Earl Grey. Powiem Wam, że rzadko mam aż tak długie fazy na jakiś smak herbaty, ale moje uzależnienie od Earl Greya trwa już dobre trzy lata i cały czas jest to mój absolutny ulubieniec, jeżeli miałabym sięgać po jakąś herbatę. Także Earl Grey u mnie będzie chyba w następnych denkach dość często spotykany. I lubię też bardzo herbaty czarne aromatyzowane i pierwszy raz miałam okazję pić herbatę aromatyzowaną o smaku winogronowym i nie spodziewałam się, że będzie tak przepyszna. Ja lubię winogrona, ale to nie są jakieś takie owoce pierwszej potrzeby <laughs> dla mnie czy, czy pierwszego wyboru, a ta herbata była naprawdę, naprawdę przepyszna, także polecam do kupienia w T K Maxxie. Jeżeli chodzi o dalsze rzeczy, to mam tutaj kilka przekąsek takich proteinowych typowo i też chciałam Wam o nich co nieco powiedzieć. Mam te Complete Cookie z iHerb i one są o smaku podwójnie czekoladowym i powiem Wam, że są przepyszne. Faktem jest, że jedno to ciastko ma dwieście kalorii i osiem gramów białka. To nie jest jakiś niesamowity wyczyn, jeżeli chodzi o um, proteinowe batony czy, czy ciasteczka, ale smak tych ciastek jest absolutnie obłędny. Jakbym jadła domowego murzynka, tylko że z większą zawartością białka, także naprawdę polecam. I również z iHerb mam tego Pro Bar i to jest batonik, który ma dwadzieścia gramów białka, jest roślinny i był o smaku mm, ciasta na ciasteczka i po prostu był obłędny. Absolutnie się tego nie spodziewałam. Kupiłam go w tej sekcji Trials za dolara i był naprawdę super. Dalej mam kosmetyczne rzeczy. To też jest coś, co jest ze mną już od lat, było też w moich ideałach pielęgnacji i kto mnie ogląda, ten wie, że jest to jeden z moich ulubionych produktów do twarzy. To jest ta maska taka całonocna z Misshy i ona jest po prostu obłędna. Ona kiedyś miała takie złote opakowanie, teraz jest takie. O, i tak wyglądała kiedyś w środku, ale teraz w środku jest biała, podobnie jak to opakowanie. Dalej mam coś słodkiego <laughs> i niekoniecznie zdrowego, ptasie mleczko mini. I kombinacja tego rozmiaru i stosunek czekolady do ptasiego mleczka, przez to, że to są takie maleńkie kosteczki, jest po prostu świetna. One są takie chrupiące, no uzależniające naprawdę.
Ptasie mleczko ogólnie lubię, to też nie jest jakby mój słodycz pierwszego wyboru, ale lubię. Natomiast te mini naprawdę super. Pierwszy raz miałam do czynienia z tymi, mini wyda-, z tym mini wydaniem ptasiego mleczka i jeżeli je gdzieś tam zobaczycie, to bardzo polecam kupić, bo jest przepyszne. Kolejna rzecz kosmetyczna z Eveline, płyn micelarny. Powiem Wam, że bardzo dobrze się mi sprawdził. Jest olbrzymi. Ja bardzo wolno zużywam płyny micelarne, natomiast on się nie psuł aż do końca. Czasami mi się zdarza, że mi płyn micelarny sfermentuje albo tak, wiecie, zaczyna brzydko pachnieć, natomiast ten przeżył wszystko. Ma pięćset mililitrów i myślę, że do niego kiedyś wrócę, bo cenowo też naprawdę jest super. Jeżeli chodzi o makijaż, czy demakijaż oczu, to mój ulubiony w dalszym ciągu płyn micelarny to jest ten dwufazowy płyn z olejkiem Garnier i też go polecałam w moich ulubieńcach pielęgnacji i tutaj się nic nie zmieniło w moim przypadku, dalej jest to mój ulubieniec. Jeżeli chodzi o mycie twarzy, to nie jest mój ulubieniec, ale na drugim miejscu powiedzmy jest, chociaż teraz już ktoś zdetronizował, no nie zdetronizował, ale wyprzedził na podium ziaja oczyścia-, oczyszczanie liście manuka, jeżeli chodzi o żele do mycia twarzy. Także ten też tutaj zużyłam i dalej będę do niego prawdopodobnie wracać. Mamy też trochę suplementów, mamy witaminę B dwanaście, której używam i muszę używać regularnie. Mamy też kompleks witamin z grupy B, tak samo ja muszę używać regularnie takich suplementów i też więcej o tym mówiłam w filmiku o moich suplementach. I mam również żelazo, którego ogólnie nie używam, ale musiałam zużyć <laughs> jedną buteleczkę powiedzmy, ale z żelazem na szczęście nie mam problemów. Teraz znowu pyszna rzecz, powrót do dzieciństwa. Zobaczyłam w Netto, będąc w Polsce w grudniu, mleko zagęszczone, słodzone i stwierdziłam, że no nie, tyle lat tego nie jadłam, muszę po prostu zjeść i sobie to przypomnieć. I to jest przepyszne. Przepyszne. Ja lubię bardzo słodkie rzeczy, nic na to nie poradzę. Mam trzydzieści jeden lat, nadal uwielbiam bardzo słodkie rzeczy i myślę, że przy następnym pobycie w Polsce też sobie taką tubeczkę sprawię na jakieś smutniejsze chwile tu w Szwajcarii. Kolejna rzecz kosmetyczna i kolejny mój długoterminowy ulubieniec to jest to serum na zaskórniki, które ma tutaj buteleczkę, a tu kartonik. Uwielbiam, wracam do nich cały czas i w dalszym ciągu serdecznie polecam. Tutaj mamy znowu Earl Greya. <laughs> Mówiłam, że Earl Greya będzie u mnie dużo w najbliższej przyszłości i, i w przeszłości również było go dużo. Tutaj mam z Hebe Maskę złuszczającą do stóp. Kupiłam sobie kilka różnych masek złuszczających do stóp w Polsce. Ja jestem ogólnie fanką tego typu produktu i chciałam wypróbować różne marki, ponieważ zauważyłam, że różne marki dają u mnie różne efekty. Najlepsze skarpetki, jakie w życiu miałam, Tony Moly, niestety są już wycofane ze sprzedaży. Kupowałam je na iHerb i szukam czegoś, co będzie równie dobre. To nie było równie dobre, ale było bardzo dobre. Dużo lepsze niż takie, które kupiłam sobie na AliExpress, więc w razie czego też mogę Wam tutaj to polecić. Dalej mam puder do twarzy Larenim, który też kupiłam na iHerb, też był super, ale wydaje mi się, że został już wycofany z obrotu, nad czym troszeczkę ubolewam. W każdym razie na razie mam inny, nie ma tragedii. Tu kolejny mój ulubieniec do twarzy, ym, też z serii ślimaczanej, to jest krem taki o lekko cięższej konsystencji, no w sumie lekkiej, ale cięższej niż takie kremy na dzień w moim przypadku, więc ja go używam zwykle na noc i też bardzo, bardzo go lubię. Tutaj mam krem pod oczy z tej samej marki, <laughs> cały czas lecimy tą samą marką, widać, że, że bardzo ją lubię. To był krem pod oczy z miodem. Był ok, ale nie wracam do niego, nie, nie było rewelacji. Tutaj mam mm, antycelulitowy balsam Soraya i powiem Wam, że Eveline jest nieporównywalnie lepsza, także raczej nie będę już Sorai kupowała tych balsamów, wrócę do Eveline. Tutaj mam kolagen. O kolagenie też mówiłam Wam w moich ulubieńcach pielęgnacji. Picie kolagenu i sproszkowanej zieleniny uważam, że bardzo dobrze odbija się na moim samopoczuciu i również moim wyglądzie, jeżeli chodzi o taką, taki poziom energii, który widać na twarzy, jakkolwiek dziwnie to brzmi. Także też polecam Wam wdrożyć się w ten temat, jeżeli jeszcze o tym nie słyszeliście. Tu mam coś pysznego i to są miękkie, cytrynowe ciasteczka z białą czekoladą i te ciasteczka sprawiają wrażenie, jakby były surowe i to jest coś, co my uwielbiamy. Uwielbiamy właśnie takie niechrupiące rzeczy, tylko takie mięciuchne, blade, prawie że surowe wypieki. No mm, pyszne to było. Kolejna pyszna rzecz to jest Lindt Lindor pistacjowy. Jeżeli jeszcze nie jedliście, to serdecznie polecam. Uważam, że jest to ich zdecydowanie najlepszy smak. Bardzo udany produkt i na pewno chętnie do niego wrócę. Tutaj mam prezent, który dostaliśmy od znajomych ym, ze Stanów i to jest masło orzechowe, które chyba mogę uznać za jedno z lepszych, jeżeli nie najlepsze masło orzechowe, jakie jadłam w życiu. Jest po prostu przepyszne. Chciałabym do niego wrócić, <laughs> natomiast nie wiem, gdzie je kupić, ale jak kiedyś będzie mi dane wyjechać na wycieczkę do Stanów, co planowaliśmy w tym roku, ale niestety koronawirus, to myślę, że mm, zaopatrzę się tam w spore zapasy.
Dalej mam do polecenia z Lidla ocet balsamiczny z tej serii Gourmet. Był naprawdę bardzo dobry i jak będzie ponownie, to na pewno go sobie kupię. Czy on był z Lidla, czy on był z Netto teraz? O kurczę, nie wiem. A tutaj nic nie jest napisane. W każdym razie był <laughs> bardzo dobry, zapamiętajcie sobie pudełeczko. I ostatnia porcja produktów, prawie wszystko widzę, że będzie tutaj słodyczowe. No w zasadzie wszystko można uznać za słodycze. Mam tak, chipsy proteinowe paprykowe, które były kiedyś w Lidlu, chyba za trzy franki i były absolutnie przepyszne, no ale nie ma ich niestety w stałej ofercie, ale też mogę je polecić. Mam lody, które są u nas w stałej ofercie w Coopie i to są lody proteinowe w postaci takich batoników orzechowych i naprawdę, jak na proteinowe lody, uważam, że są dobre. Mają troszeczkę taką grudkowatą czy mączystą konsystencję, ale nie przeszkadzało mi, to były pycha. Mam też nowość od Hanuty, czyli takie batoniki, o, obłędne były, po prostu obłędne. <laughs> Polecam serdecznie. I ostatnia rzecz to są Kinder Cards. Raz je jadłam, uważam, że są dobre, ale Kinder Czekolada jest lepsza, więc raczej nie będę ich kupowała, tylko po prostu Kinder Czekoladę. No i dobrze, słuchajcie, to wszystko, jeżeli chodzi o to denko. Mam nadzieję, że jakieś tam drobne inspiracje zaczerpiecie z tego filmu. Ja postaram się opisać wszystko, co tutaj wymieniam w opisie pod filmikiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!